Kilka filmów temu nagrałem o b'twinie, który miał 2 lata i sprawdzaliśmy, w jakim jest stanie budżetowy rower z Decathlonu. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie za mną, jest rower premium z Decathlonu, decathlonowskiej marki Van Rysel, Van Rysel, Riesel, Vin Diesel, nie wiem, szybki rower do jazdy szosowej, który jest bardziej premium marką, więc dzisiaj rozłożymy go na części, tak jak sobie właściciel życzy i sprawdzimy też, jak po 2-3 latach ten rower wygląda. Myślę, że bardzo ciekawy, bo przy tej cenie, gdzie on katalogowo kosztował 5,5 tysiąca, nie znajdziemy chyba roweru na takim osprzęcie. Już nie mówię o dzisiejszych czasach, bo dzisiaj taki rower by kosztował pewnie zdychę, patrząc, że wszystko jest na Ultegrze. Ten model to dokładnie RCR Road AF, czyli aluminium i waży podobno mniej więcej 8,5 kg, bardziej 9, no bo sam mamy tutaj pedały, pewnie podawali bez pedałów. Jak na rower aluminiowy za tę cenę powiem, że waga bardzo przyzwoita. Rower na podobnym osprzęcie z karbonową ramą potrafi ważyć więcej. Rower po umyciu naprawdę kurczę ładnie wygląda, co ciężko mi przyznać, bo zawsze jestem hejterem i nienawidzę rowerów z Decathlonu, ale ten fajnie wygląda, szczególnie dużo dają te białe napisy Cosmic na kołach Mavica. Jak na przykład widzę tego b'twina, to żygać mi się chce. Przecież co to kurde, co to jest? Co to ma być? No tragedia, nie da się na to patrzeć. O, najgorzej jak są b'twiny i tutaj jest jeszcze szpara między tymi dwoma rurami aż do główki sterów. Na początek zajmujemy się kołami. Tutaj nie pasuje na pewno szybko zamykacz w tym rowerze, ponieważ nie jest on do pary z przednim kołem i tu musiało być coś kombinowane. Ten rower był na trenażerze, także pewnie tutaj gdzieś było to pomylone. Kaseta widać, że jest do wymiany, kiedy z tej strony ma wcięcie takie wklęsłe w zębie, zamiast takiego zwykłego, jak widzicie z tej strony. Tutaj łańcuch ciągle naciąga i wybiera metal. Z kołami nie było żadnych problemów, ale nie ma tutaj się za bardzo co dziwić, bo Mavic to przecież sprawdzona i solidna marka. Pierwszy raz w życiu przy centrowaniu będę używał klucza do Park Toola do przetrzymywania płaskich szprych. Jeśli nie wiecie po co to, to chodzi o to, że kiedy naciągacie szprychę, to ona często się delikatnie przekręca. A tutaj mamy płaskie szprychy, żeby były jeszcze bardziej aerodynamiczne i kiedy przekręcamy bez tego klucza, ona się też przekręca, no i traci te właściwości aerodynamiczne, a wręcz przeciwnie, utrudnia jazdę. W żadnym warsztacie, w którym wcześniej pracowałem, tego nie było, a tutaj jeszcze nie miałem koła z płaskimi szprychami, więc bardzo fajnie. Teraz spróbujemy przyłapać Vin Diesela na łożyskach sterów, ponieważ Za nie odpowiada bezpośrednio ten Van Rysel. No bo jeśli mamy komponenty Mavica, Shimano Ultegra, no to za to bezpośrednio jest odpowiedzialny Mavic czy Shimano, a za Van Rysela bezpośrednio jest odpowiedzialny sam Van Rysel i Decathlon. Wydaje mi się, że w tych łożyskach jest troszkę za sucho, ale spróbujemy jeszcze zobaczyć przy użyciu tego teleskopu. Tu przyłożę i pokręcę. Nie słychać żadnych zgrzytów, więc może po prostu tak chodzi to łożysko. Nie jest jakieś fenomenalne, ale nie jest też złe. Dolne łożysko sterów za to będzie już niedługo do wymiany. Na razie mogę założyć stery po przeczyszczeniu i nałożeniu świeżej warstwy smaru. Przechodzimy do napędu, który jest użyty po kilku sezonach i zimowej jeździe na trenażerze. Łańcuch, na jaki wymieniamy ten, to jest HG701, poprzednie tamten to był HG601 i to jest model pośredni, lepszy od tego. Jeszcze wyższy model to HG901, czy tam 801, już nie pamiętam. Kaseta znowu ta sama, napęd 2x11, no naprawdę, naprawdę fajny sprzęt. W przeciwieństwie do wszystkich b'twinów i rowerów z Decathlona, tego serio mógłbym mieć i nie wstydziłbym się z niego korzystać, bo jest naprawdę fajny, co już zobaczyliście. Kurczę, o tego klienta naprawdę tutaj dbam, bo szosowcy przeważnie mają hajs. Jeśli ta osoba jeździ z innymi szosowcami, którzy mają hajs, to powie im, o tutaj zrobiłem zarąbisty serwis, też pójdźcie do niego. No i tak się właśnie zbiera klientów przez polecenia i klienci drożsi są te fajniejsi, bo nie narzekają tyle, nie mówią o co tak drogo, tylko jeszcze wezmą najdroższy smar jaki macie, ponieważ jest fajny. Po założeniu łańcucha okazało się, że jeszcze hak przerzutki jest krzywy, więc bezproblemowo go naprostowałem i przerzutka zmienia, że lodzio miodzio. Rower jest gotowy i działa tak. Mua! Ale na łańcuchu jest jeszcze ta fabryczna powłoka, która jest troszkę lepka i są różne teorie. Jedni twierdzą, że pojeżdżę na tej powłoce, dopóki po prostu nie zacznie mi łańcuch piszczeć i nie czuję, że ten rower gorzej chodzi. Ale według mnie lepiej jest na wszelki wypadek po prostu ściągnąć tą powłokę i nałożyć wosk albo smar, ponieważ no ta powłoka się lepi, a możecie założyć no na przykład lepszy wosk, chociaż zanim założę wosk, to się spytam po prostu, czy ta osoba chce wosk, bo po wosku lepiej smarować już woskiem, a nie, że ja położę tutaj fajny, elegancki wosk momum, a ktoś zacznie potem smarować to zwykłym finish line'em i no w sumie zepsuje się ten efekt. Bo chciałem się spytać, łańcuch założony, tylko czym pan smaruje, bo mogę panu nałożyć fajny wosk momum, czy zwykłym smarem panu nałożyć?
Podsumowując, za tą cenę naprawdę wziąłbym ten rower, według mnie petarda. A na sam koniec odcinka ważna rzecz, bo czas dobić targu z jedną dirtówką, którą mam w arsenale. Nie jest to mój NSDK, tylko NS Beach. Został wystawiony 1000 zł poniżej ceny rynkowej, także dosłownie sprzedał się w 3 dni i nie ma co się dziwić. Dzisiaj jest dzień po sprzedaży i w sumie kilka osób dzisiaj dopiero zauważyłem, że gdzieś tam zwróciło uwagę, że ta rama może być pęknięta, bo ktoś tam im coś mówił i kurczę, powiem wam, że sprawdziłem tą ramę w każdym miejscu i tak samo ci kupcy, którzy kupowali ode mnie tą ramę, ten rower, sprawdzali ją naprawdę w każdym miejscu. Tam ktoś mówi, że przy zacisku hamulca, ktoś inny mówił, że w suporcie. No sprawdzaliśmy te miejsca, szczególnie suport, przypatrzyliśmy się dokładnie, no i nic nie znaleźliśmy. Jeździłem na niej, była wytrzymała, więc kurczę, no nie powinno nic się dziać.